Witajcie! Dzisiaj mam okazję przetestować i zobaczyć nowość producenta zza Odry, czyli firma eheim, thermocontrol, nowa grzałka do akwariów słodko, jak i słonowodnych. Jest to nowy model, różni się od poprzednika literką E, Electronic Heater, czyli grzałka ma w sobie chip, który nam steruje temperaturą i co ważniejsze, zabezpiecza nam urządzenie przed przegrzaniem, czyli jak to urządzenie wyciągniemy z wody, powinno to tak zadziałać, że po prostu przestanie grzać i nam, i nam się nic złego z tym urządzeniem nie stanie. Zobaczcie, to urządzenie po pudełeczku wygląda prawie tak samo jak poprzednia wersja, a tutaj tak się składa, że mam poprzednią wersję. Zobaczcie, czym się różni? Brak literki E, czyli poprzednik nie miał tego elektronicznego zabezpieczenia przed przegrzaniem oraz elektronicznego sterowania temperaturą. Tu producent podaje, że temperatura jest utrzymywana z dokładnością do połowy stopnia. Czuwa nad tym nasz chip. No to co? Zobaczymy, czym te, czym te grzałki, oprócz tej jednej bardzo ważnej rzeczy, czym się jeszcze różnią. Różnica w obu tych grzałkach jest w tym module sterującym, czyli tutaj, gdzie ustawiamy temperaturę, maksymalnie możemy pokrętłem ustawić trzydzieści dwa stopnie i tutaj jest ten cały magiczny chip, który odpowiada za bezpieczeństwo urządzenia. Urządzenie wygląda w ten sposób. Natomiast poprzednia wersja, tutaj sam moduł grzewczy, czyli grzałka, wygląda identycznie. Różni nam się ta głowica. Tutaj możemy ustawić zakres temperatury do trzydziestu czterech stopni. No ja jeszcze nie widziałem akwarium, które by potrzebowało powyżej trzydziestu dwóch stopni, szczególnie jeżeli to urządzenie ma być do, do akwarium morskich i słodkich, więc nie wyobrażam sobie, żeby jakiś koral wytrzymał temperaturę trzydziestu czterech stopni, więc producent może stwierdził, że nie ma potrzeby aż tak, tak mocnego grzania. Co tu jeszcze mamy? Obydwa, obydwa urządzenia mają kabel jeden przecinek siedem metra, czyli to jest to samo. E, są do słodkiej i do słonej wody. Co bardzo ważne, urządzenie jest w pełni zatapialne, czyli spokojnie możemy sobie je włożyć do sampa, możemy je sobie spokojnie gdzieś z tyłu schować. Minimalny poziom wody na urządzeniu w obu tych przypadkach jest tutaj przed modułem sterującym. Czyli podejrzewam, że jak wyciągniemy już tak z wody, to od razu zadziała nam w tej nowszej wersji elektronika i przestanie nam urządzenie grzać. Sposób mocowania obydwu urządzeń jest taki sam. Dwie przyssawki oraz biały taki dystans, żeby urządzenie nie dotykało szyby.
Ciekawostką w nowym urządzeniu, aj widzicie, sam się nabrałem. W nowym urządzeniu mamy tutaj diodę, o tutaj, diodę sygnalizującą pracę. Oczywiście jeżeli dioda pali się na czerwono, to znaczy, że urządzenie grzeje. Jeżeli dioda zapali się na zielono, to znaczy, że urządzenie osiągnęło przez nas wybraną temperaturę i już nie grzeje. Grzałki występują w kilku smakach, od dwudziestu pięciu watów do nawet czterystu watów. Oczywiście moc grzania jest potrzebna do wielkości akwarium, także najmniejsza grzałka jest do dwudziestu pięciu litrów, potem mamy sześćdziesiąt litrów, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta, czterysta, sześćset, tysiąc i największa grzałka czterystowatowa to nawet tysiąc dwieście litrów. Ustawimy sobie teraz te urządzenia, żeby grzały, a jak na trzydzieści dwa stopnie. Ja je włożę do mojego akwarium i porównamy sobie, co się na nich świeci, a potem oczywiście zmniejszymy temperaturę na dwadzieścia stopni, żeby urządzenie przestało grzać. Zobaczymy porównanie obydwu. Także już za sekundę wracam. Zobaczmy, nowe urządzenie świeci na czerwono, czyli grzeje. Starszy model świeci na pomarańczowo. Ok, teraz ustawię na obydwu urządzeniach dwadzieścia stopni. Zobaczymy, co się stanie. Nowsze urządzenie świeci na zielono, że temperatura została osiągnięta. Natomiast starsze urządzenie po prostu zgasło. Podsumowując, produkt wykonany bardzo solidnie, jak wszystko tego producenta. Także spokojnie mogę sobie coś takiego zamówić i do mojej nowej cukierniczki, i do planowanej solniczki. Będzie sobie leżeć w sampie. Także dziękuję, mam nadzieję, że się porównanie podobało. Dziękuję również chłopakom z Trzmiela, że użyczyli mi obydwa te urządzenia do pokazania. Dzięki, cześć, hej.